Zwariowaniej. Ja... O, dobra.
Cześć dziubaski! Dzisiaj chciałam zaprosić Was do odcinka z make-upem, a w rolach głównych dzisiaj wystąpią moje dzieci. Zapraszam do oglądania. Zuzia, więc od czego zaczynamy podstawowy makijaż? <laughs> Najpierw musimy nałożyć coś, żeby trochę nawodnić naszą skórę, tak?
Nie wiem.
Czyli używamy lotionu. Przy tym, bo w ogóle Wam bardzo po, po, polecam ten lotion, jest naprawdę tani, można kupić go w Rossmannie i on super nawilża e, cerę i nawet można go stosować już na zrobiony make-up. Kuba, co teraz nałożysz mamie? Krem, tak? No to do dzieła. No, nakładaj.
Uuu, teraz mama wygląda jak mama Smerf. Kuba, rozsmaruj to.
Mhm. Czy ja jestem cała niebieska?
No. Ja cię rozsmaruję. Jeśli była jakby taka niebieska. Ja ci mama próbuję to rozsmarować, żebyś nie była taka niebieska. Już?
Już? Jesteś piękna? To teraz ty idź umyć ręce, a Zuzia?
Nie. Chyba muszę to rozsmarować, bo tak to mama by wyglądała jak Smerf? No. To była mama Smerf.
Teraz Zuzia, co robimy?
Mm.
Blendujemy, tak?
Mhm. No dalej tego niebieskiego. Już w ogóle nie ma niebieskiego.
Mhm. Tak, a już jestem brązowa.
Mhm, tylko troszeczkę.
Co następne?
Szminka.
No, tutaj z boku, żeby wszyscy widzieli, jak kogoś pięknie maluje mamie szminkę. <laughs>
Mama, ale...
A Ewa skoczy.
Już.
Proszę, ja Ci teraz pomogę, bo widzę, że ty jesteś niepewny. Proszę. Stań sobie tutaj z boczku. No. Mm, no pięknie, ale będę błyszczeć jak gwiazda hollywoodzka. Znaczy, a teraz co będziesz Zuzia robiła?
Malowała ci oczy.
Dobra, okej. To w jakich kolorach mnie widzisz?
Mm. Różowy.
Dobra, no to działamy. Co tam się podśmiechujesz?
No, twoje oczy. One są śmieszne i całe różowe.
Tak? No to dobrze. Myślisz, że będę łazić tak na Sylwestra w takim makijażu? Super, Kuba będzie mi chyba się teraz zabierał za malowanie różu, tak? Policzków, tak? Nadaj mama ci otworzy, żeby ci ułatwić. Różowym policzkiem będziesz mi teraz malował, tak? Pomóc ci troszkę. O, dobra, dajesz. Mhm. Różowe policzki.
Kuba, jeszcze drugi.
No ale jeszcze teraz trzeba namoczyć, żeby był mocniejszy efekt różu. No. Dobrze. Tak. I zaraz z drugiej strony. Nie, jeszcze brakuje. Kurde, ale będę miała tego różu. Pięknie, pięknie.
Kuba chyba już wystarczy.
Wystarczy, tak? Dobra. Przechodzimy do... To jest też na powieki można nałożyć.
Ale na usta.
To nie jest na usta. Ale dobra, jeżeli, jeżeli tak chcesz, to spoko.
Żeby widzisz.
Mhm.
To są na free.
Mhm. Będę shining. Mhm. Już, już po prostu czuję to, jak ja będę pięknie <laughs> wyglądać. A teraz co Zuzia użyjesz?
Nie wiem.
Będziesz mi malowała rzęsy teraz, tak?
Mhm. One twoje oczy.
No dobrze.
Nie szkodzi. Może teraz taka nowa moda.
Nie.
Może brwi.
O, brwi mam jak nowe.
O co, o co? Nie, nie ścieraj. Mhm. Czy na pewno jest ten wystarczający, czy trzeba jeszcze więcej?
Ja sobie wiem.
Tak? Dobra.
Uj.
No, teraz...
Czekaj, mama, czekaj, mama.
Ale poczekajcie, po... Widzę, że tak...
Znowu muszę użyć tego. Już tak.
Kubusia.
Teraz ja muszę to...
Nie, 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 tylko nie dotykaj tego czarnego.
O wiem.
Co będziesz teraz Kuba robił?
Szminkę na buzi.
Na buzi, dobra.
Nie wiem.
Chyba już, co?
Nie. Daj mi szminkę. Coś muszę zrobić, coś muszę zrobić. Kuła. Jeszcze coś muszę zrobić. Ojej, Kuba. No.
Czy myślicie, że tak mogę jeść na Sylwestra, tak? <laughs>
Ja, ja zrobiłem jak zwariowany. Zakręć, zakręć.
Zwariowany makijaż to jest, tak?
Jeszcze muszę coś domalować.
No już starczy, Kubusiu. Nie no, nie no, chyba już, słuchajcie, musimy tutaj zakończyć w tym momencie, bo po prostu zmasakruję całą twarz. Nie?
Zwariowany po prostu.
Więc e, tutaj będziemy kończyć nasz super filmik z make-upem. Po prawej stronie moja make-up artist Zuzia i jej młodszy asystent.
Zuzia! Kuba!
Tak, więc e, gorąco polecam Wam nawet takie fajne spędzanie e, czasu z, dzieka, z, dziecia, z dzieciakami, które też pomoże im e, nie wiem, wyzwolić swoją wyobraźnię, tak?
Tak.
Podobało Wam się dzisiaj? No i super, no i zapraszamy do oglądania.
Tak!
Pa!
Dzisiaj zrobiliśmy naszej mamie, żeby ja posmarowałem całej jej buzię, całą jej buzię na, e, na szminkowo. Tak zrobiłem tu, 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 tu. O, dzięki. No. I jeszcze brałam, gdzie, gdzie mi pomogła to robić rzęsy i później tak malowaliśmy całą szminkę.
A to on mnie zmusił, ja nie chciałam, to on mnie zmusił, to on mnie zmusił.
Ja? <laughs> Był pomysł
Mamy.
Mamy? To mój był pomysł.
Nie mamy.
Nie mój.
Mamy.
Dobra, już się nie kłóćmy. No ale ja, e, ktoś, ja